Good luck.
Hit po prostu ta poprzednia gra. Tam dwa, ja idę. Błażej banan. Impostor, okej.
Gdzie ciało?
Gdzie?
Gdzie ciało?
Cześć. Ciało było w elektryku, przy świetle.
No. Powiem tak,
Okej.
Się wchodzi.
ja mogę ręczyć za Wojtasa, bo byłem na Shieldsach z nim. I chodziliśmy od początku gry.
Ja jestem w Ja tam w kamerowni jestem. Na kamerach, sorry.
Ja jestem na elektryku.
Ja jestem, kurwa.
Tam
Ja jestem. Kto ma taki nick? Ja jestem. O, nie wiem.
<laughs>
Mówcie po niku, no Jezu.
pytanie, Nikerzy, kto był przy shieldach i robił?
No ja i Wojtas.
Janik jestem.
Ja.
Ja.
Eryś i Wojtas.
Erysowi mogę wierzyć.
Ale chodziłem z Wojtasem od początku gry.
Wojtas, a co ty robiłeś?
No ja chodziłem za Erykiem.
A Eryk za tobą. Kręcili się w kółko w kafeterii.
Tak.
No.
Nie no, byliśmy na tych Shieldsach całych, jak to się tam nazywa, i potem zeszliśmy w dół.
Mhm.
Filipek był na dole. Mhm.
A mam pytanie.
Wojtas.
Gdzie był banan?
Banan był w Medbayu razem z Profim i z
A,
Cześć, Fipek, siema się.
Wojtasem chyba, jak dobrze pamiętam.
A, okej.
I potem poszedł gdzieś na lewo albo na prawo, nie wiem.
Patrz.
No
Wojtas, wiesz jak
Okej,
ja, bo
robić...
rozumiem.
poszedłem do reaktora.
Nie, profi jest niewinny.
Ty poszedłeś na lewo, a ja od razu za tobą poszedłem i poszedłem na światło.
Ja jestem na kamerach.
Wojtas, wiesz jak robić... Wiesz jak robić taski w ogóle, Wojtas?
Jezus, banan, ale masz mikro, to się odzywa, ja nie pisz na czacie.
Nie.
Bo ty już za trochę.
Patrz, Wojtas, wciskasz sobie tab i tam gdzie masz wykrzykniki, to tam musisz zapierdalać i robić te taski.
A, dobra.
<laughs> A ty... <laughs>
Tam może
No mówię,
Na kogo?
zabić kogoś.
to jest moja trzecia gra w rzędu w
To na kogo?
To mogę zapytać, <laughs> ej, bo ja
życiu.
Jaki masz kolor
Ej, to na
myślałem, że chociaż to
niku?
kogo?
wiesz.
Na kogo głosujemy?
Jaki masz kolor niku?
Nie.
Na banana.
Na banana.
Wojtas.
Czemu banana?
Wojtas, jaki masz kolor niku?
To. A, tego coś ci nie powiem.
<laughs>
Tak łatwo to mnie nie zrobisz akurat.
<laughs>
Dobra, dobra.
Ja wiem, że jak się jest impostorem, to ma czerwony nick. Ja wiem, ja wiem.
No dwa razy już był, to wie. <laughs>
<laughs>
Ja pierd...
A, XD. Ej, w ogóle odkryłem zajebisty sposób, teraz jeszcze lepszy.
W jaki sposób nie interesuj się Fipek, bo kociej mordy dostaniesz. Będę inwestorem, to się dowiesz. Jak zginiesz, kurde, w elektryku zapalając światło.
Oj, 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 byczku.
Gdzie,
Oj,
Ja.
Impostor,
byczku.
gdzie ciało?
To.
Oj, byczku.
impostor. Słuchajcie, to jest taka historia.
No.
O, banan zdech. Ja byłem z bananie
No.
No.
przy O2, robiliśmy sobie taski. Ja mogę...
Mhm.
Zagłosujmy na impostora. Jeśli to nie jest
Na
Czekaj chwilę, ale
on, to
impostora?
poczekaj sekundkę.
jestem ja.
Ale kurwa, daj mi się wypowiedzieć, a nie zagłosujmy na impostora.
Poczekaj, nie, Kefor cicho na chwilę. Happy, gdzie było ciało banana w tej chwili?
W tym takim dużym, gdzie paliwo się wlewa i śmieci wyrzuca na dole.
A, czyli to jest silnik.
Storage'u.
W storage'u.
A.
A i wy byliście na O2 teraz? Nie. Wcześniej byliście, tak?
No, ja nie.
Okej.
O, czekaj, mogę ci powiedzieć? Ja byłem na elektryku razem z Fanem, może to potwierdzić. Fany.
Co? No, potwierdzam, no.
Może to potwierdzić, że robiłem z tą task i fan jest na 50% czysty, bo widziałem, jak się total task rusza.
Tak, tak, widziałem.
Poszedłem na prawo na dół i zobaczyłem Happy'ego. I Happy się cofnął do góry i zreportował ciało. Ja akurat też zobaczyłem ciało, ale nie zdążyłem zreportować, bo już
Cofnąłem do góry byczku, bo ja szedłem z prawej strony.
Szedłeś z góry.
Weźcie tego psa.
Erys mnie no, Erys w ogóle wyszedł z gry, bo...
Dzięki.
Ale powiem tak, ja sobie specjalnie zostawiłem pewną taką ten, gdzie widać animację, no ale no niech będzie, że nie sprawdzamy.
Proszę, zagłosujcie na Happy'ego, proszę. A jak coś, to potem możecie na mnie zagłosować.
Ale nie, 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 byczku.
Ten głos jest pewny.
Słuchajcie, ale może zróbmy tak. Nie, nie, Wojta, stój, stójcie panowie. Bo teraz, jeśli mnie wywalicie, to oni wygrają.
Mhm.
Bo jest teraz, mnie wywalicie, zostanie 5 osób.
No my wygramy. Czyli crewmaterzy.
Impostor to jest.
Impostor? Czy...
To jest impostor, zagłosujcie,
Na kogo zagłosowaliście?
To jest Happy.
uwierzcie mi.
Na kogo
Happy.
To jest impostor.
zagłosowaliście wszyscy?
Impostor.
Ja nie będę mówił na kogo.
Ja na nikogo.
No dobra, to dam impostora.
Mhm.
Ja nie wiem na kogo.
Dobrze. Gratulacje wygranej.
No to Happy.
Kurwa mać. Jebnę zaraz.
Posłuchajcie, przepraszam, przepraszam, ale po prostu widziałem typa.
Słucham. Mhm. Okej.
Po prostu widziałem tego impostora, byliśmy tam razem i po prostu się zaciukaliśmy. Ktoś musiał iść do góry w takim razie.
Mhm.
Ale teraz chciałbym zauważyć, że impostor zabije jednego typa i wygrali. Więc dlatego zrobiłem to zwołanie.
No tak. No okej, rozumiem.
Profi, z kim chodziłeś teraz?
Z nikim właśnie w tym jest problem, kurwa, bo nikogo nie miałem po drodze.
Dobra, Wojtas.
Kogoś spotkałem w elektryku, ale nie pamiętam, kto to był.
Wojtas, co robiłeś w tym meczu?
Ja przeszedłem na lewą stronę, potem na sam dół, poszedłem kawałeczek w prawo, bo nie wiem, podchodziłem do tych wykrzykników, nic się nie działo.
Chodzić se mogłeś, ale co robiłeś?
Tak jak mówię, podchodziłem do wykrzykników, ale nic nie mogłem zrobić na mapie.
To jest Wojtas, no.
Trzeci raz! No, ja tego nie wierzę.
No nie!
Nie wiem, nie rozumiem tej gry, nie potrafię zrozumieć tej gry.
To jest Wojtas, moim
Jak jesteś impostorem, to nie możesz robić zadań.
Najwyżej przegramy.
Nie, no podchodzę do tych wykrzykników i nic się nie dzieje, dobra, no nie zła ta gra jest.
Jesteś impostorem, to nie możesz zadań. Ale nie możesz robić zadań, jak jesteś impostorem.
Okej. Jak jesteś impostorem, to nie możesz zadań robić.
No.
<laughs> Okej, dobra, git. To ja ci Happy wierzę. W takim razie. Dobra, Happy jest czysty na 100%. Xentis, wejdź na Discorda. W opisie jest. I na poczekalnię. Tylko w sumie za pół godziny kończymy.
Pamiętajcie, że duchy też mogą robić.
A, jesteś, Erys. No to ten. O Boże, nie wiem, bo nie widzę teraz taska, zaraz ci powiem. Nie mogę się ruszyć. Nie powiem ci teraz, bo nie widzę kodu, nie? Fipek miał w wyniku kod, a gdzieś tam poszedł. Nie, nie gram w Forta. Gram do 22 w tego i idę jeść kolację i potem muszę nagrać filmy. Z Harry'ego.
Nie jest fany.
Gdzie?
Gdzie ciało?
Black Space na 100%.
Nie, to Black Space.
Czemu?
Bo fany go mijałem przed sekundą, a ciało znalazłem w elektryku.
O, łatwiutka gra.
Czemu Wojtas nikogo nie możesz zabić?
Powiem
No nie, no dobra.
tak, Black Space, ty grasz tak rakowo impostorem.
Będę się wypowiadał.
Dobra, Happy.
<laughs>
Nie, dobrze właśnie gram.
Happy.
Przypomnieć ci ostatnią moją
Happy.
No ty nie widziałeś?
gierkę? <laughs>
Happy. Happy.